Szanowni Państwo, bardzo miło, miło Państwa powitać na dzisiejszej konferencji Prawa i Sprawiedliwości. W dniu wczorajszym został przywrócony podatek V A T w wysokości pięciu procent na żywność. I to nie jest prima aprilis. Zarządów nowej koalicji Donalda Tuska ten podatek no, spowodował cen, wzrost cen żywności. Na dzisiejszej konferencji prasowej są z nami pani premier Beata Szydło, pan przewodniczący Klubu Parlamentarnego Prawa i Sprawiedliwości, pan Mariusz Błaszczak i kandydat Prawa i Sprawiedliwości na prezydenta Warszawy, pan Tobiasz Bocheński.
Dzień dobry.
Państwo przedstawią propozycję Prawa i Sprawiedliwości względem tej nowej dla Polaków sytuacji. Proszę bardzo o zabranie głosu przez pana przewodniczącego Mariusza Błaszczaka.
Bardzo dziękuję. Proszę Państwa, kiedy rządziło Prawo i Sprawiedliwość, dbaliśmy o ludzi, dbaliśmy o to, żeby dochody gospodarstw domowych były z roku na rok wyższe. Teraz, kiedy rządzi koalicja trzynastego grudnia, sięgają głęboko do kieszeni szczególnie niezamożnych Polaków, gdyż V A T na żywność oznacza właśnie wydrenowanie kieszeni tych, którzy przeznaczają znaczną część swoich dochodów na żywność, a nie są to ludzie zamożni. W związku z tym postanowiliśmy po raz kolejny złożyć w Sejmie projekt ustawy, który przywraca zerową stawkę V A T u na żywność. Po raz pierwszy złożyliśmy ten projekt wtedy, kiedy jeszcze był rząd Prawa i Sprawiedliwości, gdyż sądziliśmy, że poprzez przyjęcie takiego projektu przez Sejm wzmocnimy obowiązywanie tego prawa. Kiedy okazało się, że koalicja trzynastego grudnia nie chce, nie ma woli, żeby taką ustawę przyjąć, jeszcze rząd Prawa i Sprawiedliwości wprowadził poprzez rozporządzenie zerową stawkę V A T u na pierwszy kwartał. Liczyliśmy, że w tym czasie jednak koalicja trzynastego grudnia opamięta się i doprowadzi do tego, że projekt zostanie zmieniony w obowiązujące prawo. Niestety tak się nie stało. W związku z tym składamy projekt ponownie ustawy, która zagwarantuje zerowe, zerową stawkę V A T u na żywność do końca tego roku. Dlaczego jest to ważne? Dlatego, żeby mniej płacić za żywność. To jest podstawowa, podstawowy cel naszego rozwiązania, naszej ustawy. Dlatego, żeby utrzymać niską inflację. Inflacja spadła, jest poniżej dwóch punktów procentowych. Jest to niewątpliwie zasługa działań, które podjęliśmy, kiedy rządziło Prawo i Sprawiedliwość. I jest to zasługa również prezesa Narodowego Banku Polskiego, a wiemy, że koalicja trzynastego grudnia dopuszcza się ataku na Narodowy Bank Polski, żeby w ten sposób wepchnąć Polskę do strefy euro, żeby pozbawić urzędu profesora Glapińskiego, który jest przeciwny wprowadzeniu Polski do strefy euro. A więc wprowadzenie Polski do strefy euro to kolejne podwyżki, to kolejny wzrost kosztów utrzymania. Jesteśmy zdeterminowani, żeby takie działania podejmować, gdyż my postrzegamy naszą aktywność polityczną jako służbę innym. Kiedy premierem była pani Beata Szydło, przeprowadziliśmy bardzo wiele projektów właśnie wzmacniających sytuację gospodarczą, ekonomiczną polskich rodzin. Chociażby pierwszego kwietnia dwa tysiące szesnastego roku została wpro-, został wprowadzony program pięćset plus, dziś to osiemset plus. To jest program, który pozwolił na wyjście z biedy bardzo wielu rodzinom. A więc, żeby zapobiec powrotowi do biedy, który funduje koalicja trzynastego grudnia, składamy projekt ustawy i będziemy wnosili o to, aby marszałek Sejmu rozpatrzył ten projekt na posiedzeniu, które rozpocznie się w przyszłym tygodniu. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Pani premier Beata Szydło.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, oto dowód. Nie jesteśmy gołosłowni. Rzeczywiście przed świętami zapowiedzieliśmy, że będzie złożony taki projekt przez Klub Prawa i Sprawiedliwości i tutaj mam przed sobą właśnie druk tego projektu, który będzie, który jest dzisiaj, będzie złożony w Sejmie. No i taki apel do koalicji trzynastego grudnia i pana marszałka Hołowni, żeby jednak jak najszybciej rozpatrzyć ten projekt i przywrócić zerową stawkę na żywność do końca roku, tak jak mówił przed chwilą pan przewodniczący Mariusz Błaszczak. Politycy Platformy i nie tylko, ale całej koalicji, która w tej chwili rządzi, w mediach uzasadniają te decyzje tym, że potrzebują pieniędzy na realizację ważnych zadań, że utrzymują wszystkie programy społeczne i potrzebują pieniędzy. W związku z tym za te programy i za ich łaskawość będą płacili Polacy, no bo przecież jeżeli zostanie podwyższony V A T, to każdy ze swojej kieszeni będzie musiał wyłożyć znacznie więcej na bieżące utrzymanie. A to nie koniec podwyżek, ponieważ od połowy roku, od lipca będą drastycznie wzrastały ceny energii i Platforma Obywatelska i jej koalicjanci również nie nabierają wody w usta i nie widzą potrzeby, ażeby by sprawić, by jakieś zabezpieczenia dla Polaków były wprowadzone, były wprowadzone tarcze, które będą ograniczały te wysokie koszty bieżącego życia każdego z państwa. Czym się różni rząd Prawa i Sprawiedliwości od rządu koalicji trzynastego grudnia? Myślę, że najkrócej można powiedzieć tak. trzynastego, koalicja trzynastego grudnia pierwszego kwietnia zafundowała Polakom podwyżki, a rząd Prawa i Sprawiedliwości pierwszego kwietnia dał Polakom pięćset plus i rozpoczął swoją wielką politykę prorodzinną, prospołeczną, która jednocześnie była kołem zamachowym naszej gospodarki. Myśmy walczyli z mafiami vatowskimi, potrafiliśmy wygospodarować w budżecie pieniądze na programy społeczne, na inwestycje, na inwestycje w bezpieczeństwo. Ta obecna władza, która zaledwie no, ponad sto dni nieco rządzi, okazuje się, że już tak w krótkim czasie nie tylko nie potrafiła poradzić sobie z finansami publicznymi i z budżetem, że musi sięgnąć do kieszeni Polaków, ale zajęło im to znacznie krótszy czas niż wtedy, kiedy Tusk był premierem po raz pierwszy. A więc można założyć, szanowni państwo, że ten rząd będzie drenował kieszenie Polaków, będzie zajmował się tylko i wyłącznie własnymi rozgrywkami wewnętrznymi i nie będzie zajmował się tym, czym powinien się zajmować rząd, czyli dbać o bezpieczne i godne życie polskich rodzin.
Dziękuję bardzo. Teraz nasz kandydat na prezydenta Warszawy, pan Tobiasz Bocheński.
Bardzo. Szanowni Państwo, projekt przedłożony dzisiaj przez Państwa premierów jest bardzo istotny, ponieważ jego celem jest pozostawienie jak największych środków finansowych w kieszeniach Polaków i ulżenie w tym trudnym gospodarczym czasie, który wiąże się z różnymi sytuacjami, które nastąpiły w Polsce w ostatnich latach. Decyzja rządu o podwyższeniu V A T-u na żywność uderza w kieszenie Polaków, ale również uderza w kieszenie samorządów, a przed nami już za kilka dni, siódmego kwietnia, wybory samorządowe, gdzie wszyscy zdecydujemy, kto będzie zarządzał przez najbliższe pięć lat naszymi wspólnotami lokalnymi. I jest to w tym sensie bardzo istotna decyzja, bo kiedy Państwo patrzycie na kampanię parlamentarną, na liczne obietnice, których symboliczną e, liczbą jest sto, e, były przedkładane i widzicie to, co się dzieje w ostatnich miesiącach po objęciu rządów, to mamy wielki sprawdzian wiarygodności i dotrzymywania słowa i zobowiązań polityczno-społecznych, jakie politycy zawierają w trakcie kampanii wyborczej. I dzisiaj toczy się kolejna kampania, a samorządy to również obciążenia finansowe dla mieszkańców. To ceny wynajmu mieszkań komunalnych, to ceny odbioru odpadów, to podatek od nieruchomości, to ceny biletów, to dziesiątki innych spraw, które również dotyczą naszych kieszeni. Dlatego niezwykle istotną kwestią jest to, kogo wybierzemy na prezydentów, marszałków, wójtów, burmistrzów, radnych w naszych samorządach.
Warto zwrócić uwagę, że Warszawa przez ostatnie pięć lat to samorząd, w którym podnoszono liczne opłaty, które pobiera miasto. O czterdzieści procent wzrosły ceny najmu mieszkań komunalnych. Koszty odbioru odpadów wzrosły do osiemdziesięciu pięciu złotych od mieszkania, kiedy to na początku tej kadencji kwota ta wynosiła zwykle kilkanaście złotych. To pokazuje, jak istotnym jest, jacy politycy będą odpowiadali za prowadzenie spraw polskich i za, polskich, za polskie samorządy. Czy będą stosowali filozofię przenoszenia kosztów na mieszkańców i Polaków, tak jak to czyni obecny rząd, czy też będą sch-, y, będą prowadzili politykę taką, jak rząd Prawa i Sprawiedliwości i politycy Prawa i Sprawiedliwości, ochrony kieszeni Polaków, a przenoszeniu kosztów na budżet państwa w taki sposób, aby kryzysy, trudne sytuacje, w tym sytuacje gospodarcze, w jak najmniejszym stopniu dotykały nas wszystkich. Dlatego niezwykle istotnym jest projekt, który dzisiaj został zaprezentowany.
Dziękuję bardzo Państwu. Czy są jakieś pytania ze strony redakcji?
Dzień dobry. Działa? Dzień dobry, Michał Gwardyński, Telewizja Republika. Ja mam dwa pytania, jedno dotyczące polityki krajowej. Z jednej strony mamy kwestię związaną z przywróceniem no, tego V A T-u na żywność do stawki zero procent, którą państwo proponują, ponieważ koalicja trzynastego grudnia funduje Polakom poświąteczne podwyżki. Natomiast równolegle doszło do odmrożenia ponad miliarda złotych, które były zamrożone w wyniku sankcji. To są środki należące do rosyjskich firm. Jakie tutaj w tej sprawie mają państwo stanowisko? I drugie pytanie to już do pana wojewody Bocheńskiego dotyczące kwestii związanej z lokalną polityką. Mianowicie no, jesteśmy na jednym z targowisk, których w Warszawie jest kilkanaście. Pojawiają się głosy, że no, praktycznie od kilku lat te targowiska są systematycznie likwidowane pod branżę deweloperską, która to następnie dość ekspansyjnie funkcjonuje na terenach tych targowisk. Między innymi zagrożone jest targowisko przy ulicy Gotarda. Jakie plany jako potencjalnego włodarza miasta w tej sprawie?
Proszę Państwa, rzeczywiście po świętach rząd koalicji trzynastego grudnia funduje Polakom podwyżki cen żywności, a więc tych podstawowych produktów, także chleba, mleka, mięsa, warzyw. To wszystko zdrożeje ze względu na obłożenie podatkiem pięcioprocentowym V A T tych produktów, a więc rząd koalicji trzynastego grudnia sięga do kieszeni Polaków. Tymczasem ci, którzy korzystali z, no właśnie z wpływów, bo są w jakikolwiek sposób powiązani z rządem koalicji trzynastego grudnia, te podwyżki ich nie dotkną. Przypomnę, że to rząd Prawa i Sprawiedliwości na przykład uszczelnił V A T, a więc to wszystko, co związane było z brakiem wpływów do budżetu, ze złodziejstwem mówiąc wprost. To zostało opanowane przez rząd Prawa i Sprawiedliwości. Dziś słyszymy, że rząd koalicji trzynastego grudnia będzie likwidował Centralne Biuro Antykorupcyjne, a więc no, dla złodziei to jest rzeczywiście wymarzony czas, kiedy C B A przestanie funkcjonować, bo zostanie zlikwidowane przez koalicję trzynastego grudnia. A jeśli chodzi o postawę wobec wojny, postawa Donalda Tuska jest konsekwencją postawy niemieckiej, jest konsekwencją postawy Berlina. Wszyscy pamiętamy, że po napaści rosyjskiej na Ukrainę Berlin oferował Ukraińcom pomoc w postaci pięciu tysięcy hełmów. To Donald Tusk realizował reset z Rosją. To przecież jeszcze wciąż w internecie znajdziemy zdjęcia, bo <laughs> może je usuwają, ale w internecie nic nie ginie, jak to z Putinem Tusk negocjował na molo w Sopocie, albo jak Sikorski z Ławrowem rozmawiał na temat właśnie resetu w Warszawie. Zresztą świetny program swego czasu Telewizja Polska przygotowała, wieloodcinkowy Reset, który o tym stanowił. Dziś na O T V P zdjęło z internetu właśnie odcinki tego serialu Reset, pokazującego, dokumentującego właśnie współpracę rosyjsko-niemiecką w wykonaniu też Donalda Tuska, który realizował te działania. Więc nic dziwnego w tym, że uwalniają pieniądze, bo oni tylko nogami przebierają do tego, żeby ponownie reset został przeprowadzony ponad polskimi głowami. To jest bardzo groźne w sytuacji wojennej. Ale czego się po nich spodziewać? Wojna przy granicy Rzeczypospolitej, a oni zamiast integrować społeczeństwo, to dezintegrują, organizując igrzyska, uderzając w opozycję. No to jest ta polityka nienawiści, to jest polityka nienawiści, którą kontynuuje, bo przecież już tak było przed dwa tysiące piętnastym rokiem, koalicja trzynastego grudnia.
To jest bardzo ważne pytanie, panie redaktorze, i to zjawisko się nasila w różnych dzielnicach Warszawy i w Ursusie, na Pradze, ale w wielu innych miejscach. Ja jestem kategorycznym przeciwnikiem likwidowania miejskich targowisk. Uważam, że to są miejsca o podwójnym znaczeniu. Po pierwsze, tu, tutaj prowadzona jest mała działalność gospodarcza przez polskich mikro i małych przedsiębiorców, którzy płacą podatki, którzy zatrudniają ludzi, a z drugiej strony jest to źródło dostępu dla mieszkańców Warszawy do naprawdę ekologicznych polskich produktów. Uważam, że targowiska, takie jak to na Namysłowskiej, gdzie jesteśmy na Pradze Północ, powinny być rewitalizowane. Miasto powinno mieć swoją politykę i pod moimi rządami taką właśnie będzie miało, aby targowisko było zrewitalizowane, aby wszyscy dotychczasowi najemcy mieli swoje nowe boksy, ale żeby było tak atrakcyjnym miejscem, żeby spokojnie mogło konkurować z sieciami wielkopowierzchniowymi i tego rodzaju sklepami, ponieważ nie ma większej tragedii dla małego i drobnego handlu niż wprowadzanie sklepów wielkopowierzchniowych do centrów miast czy do ścisłej zabudowy, bo to zabija po prostu małą polską lokalną przedsiębiorczość i zrywa też łańcuchy dostaw pomiędzy rolnikami i producentami z województwa mazowieckiego, a handlarzami, kupcami, którzy w takich miejscach operują. I ja gwarantuję, że takie praktyki nie miałyby miejsca. Słynnym przypadkiem jest targowisko przy Gierdziejewskiego w Ursusie, gdzie właśnie władze miasta rozważają, bo taki jest plan, chociaż nie został mieszkańcom podany, aby targowisko, które istnieje od dziesiątek lat i mieszkańcy są do niego przyzwyczajeni, zlikwidować, przenieść pięćset metrów dalej, a w miejscu tego targowiska rewitalizować przestrzeń i również oddać ją deweloperom. W moim, w przypadku moich rządów nie ma zgody na tego rodzaju praktyki.
Dziękuję bardzo. Kolejne pytanie.
Maciej Zemo, Telewizja w Polsce. Ja mam do pana kandydata pytanie, jaki plan na ten finisz kampanii i czy cieszy się pan z takich wpadek jak ta Rafała Trzaskowskiego dotycząca spotu świątecznego? Dziękuję.
Ja, panie redaktorze, może pana zaskoczę, ale nie cieszę się, kiedy ktoś ma wpadki, ale niewątpliwie ja w święta nie prowadziłem kampanii wyborczej, bo to jest czas zadumy, czas z jednej strony refleksji, a z drugiej strony wielkiej radości i czas rodzinny, ale pan prezydent postanowił za mnie poprowadzić kampanię wyborczą i to w tym sensie mnie cieszy. Uważam, że ten spot był naprawdę bardzo zły i nie wierzę w tłumaczenia, ponieważ każdy z nas wie, że kiedy się coś nagrywa, to jest scenariusz, to się, to ten proces trwa, więc to nie jest tak, że nagle z zaskoczenia został nagrany i skasował ten filmik. Zatem nie wyczuł w momencie jego nagrywania, jak mówiąc językiem młodzieżowym, cringe'owy, cringe'owe było jego zachowanie. Plan na ten tydzień to jest oczywiście bardzo intensywna praca. Dzisiaj od rana mimo pogody rozdawaliśmy ulotki. Dzisiaj jestem z liderami Prawa i Sprawiedliwości tutaj z państwem. Jedziemy dalej na Białołękę, a najbliższe dni to państwo zobaczycie. Zapraszamy oczywiście na dzisiejszą konferencję prasową na Nowogrodzką. Będzie też ciekawa obietnica dla młodych. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Dobry, Iwona Urbańska, Polsat News. Mam pytanie do y, pana przewodniczącego Błaszczaka odnośnie tego, co słyszymy, y, jeśli chodzi o rekonstrukcję rządu. Czterech ministrów ma pożegnać się ze stanowiskiem. Co to tak naprawdę oznacza o dzisiejszym rządzie według pana? I do wszystkich państwa pytanie odnośnie jeszcze V A T-u. Jak państwo myślą, jak szybko odczujemy właśnie podwyżki cen, jak szybko one poszybują do góry, a może już to właśnie się dzieje? No i dlaczego właśnie zdejmowanie tarcz antyinflacyjnych przez nowy rząd no jest pomysłem, tak jak już państwo nazwali to, beznadziejnym?
Jeżeli chodzi o rekonstrukcję rządu, to jest bardzo słaby rząd, czego dowodem to, że w ciągu stu dni nie zrealizował stu konkretów, a przecież solennie zapewniał Donald Tusk, że w ciągu stu dni sto konkretów zostanie zrealizowanych. Gdzie jest benzyna po pięć dziewiętnaście, pytam. Gdzie jest benzyna po pięć dziewiętnaście? Gdzie jest kwota wolna od podatku w wysokości sześćdziesięciu tysięcy złotych? Gdzie jest babciowe, o którym zapewniano? Gdzie jest dobrowolny ZUS? A gdzie są akademiki za złotówkę, o których też zapewniano, szczególnie Trzecia Droga, Zapewniała o tym. O dobrowolnym zusie także Trzecia Droga zapewniała. A więc rząd beznadziejny, rząd, który nie potrafi rządzić, dlatego organizuje igrzyska. Kiedy okazało się, że komisje śledcze stały się niewypałem, obnażył ich indolencję pan premier Jarosław Kaczyński, kiedy występował na takim posiedzeniu komisji śledczej w sprawie Pegasusa, a więc wtedy, kiedy nie udało się prowadzić dalej igrzysk w postaci komisji śledczych, przerzucają się na Narodowy Bank Polski, próbują właśnie obezwładnić instytucję niezależną od rządu, żeby wepchnąć Polskę do strefy euro, żeby pozbawić Polaków oszczędności, żeby spowodować zubożenie naszego społeczeństwa, bo tym się zakończy wejście Polski do strefy euro. Więc cały rząd powinien podać się do dymisji, bo nie potrafi rządzić. Po prostu oni nie potrafią rządzić. A jeśli chodzi o sprawy dotyczące V A T-u, nie ulega żadnej wątpliwości, że bezczynność rządu spowodowała, że ceny wzrastały już wcześniej, a teraz jeszcze dodatkowo wzrosną, bo przecież pięcioprocentowy V A T, ktoś może powiedzieć, że, że to kilkadziesiąt groszy, ale w skali całego roku dochody budżetu państwa z tego tytułu wynoszą dwanaście miliardów złotych, a więc nie jest to kwota bagatelna, więc o dwanaście miliardów złotych zubożeją gospodarstwa domowe, szczególnie te średnio i gorzej sytuowane, w których żywność stanowi jedną z większych części wydatków. A więc to jest sięgnięcie przez koalicję trzynastego grudnia do kieszeni średnio zamożnych Polaków. To jest działanie na szkodę Polaków i jeszcze wygeneruje dodatkowo inflację, gdyż z analiz Narodowego Banku Polskiego jasno wynika, że pięcioprocentowy V A T spowoduje wzrost inflacji do jednego punktu procentowego. A więc to wszystko, co osiągnęliśmy poprzez bardzo rozsądną politykę Narodowego Banku Polskiego, w ten sposób jest zaprzepaszczone przez koalicję trzynastego grudnia.
Jeszcze w uzupełnieniu, szanowni państwo, pozwólcie, że dwa zdania. Kumulacja podwyżek nastąpi, tak jak wcześniej mówiłam, w połowie roku, ponieważ ceny energii przełożą się nie tylko na wzrost rachunków, które będzie każde gospodarstwo domowe płaciło za opłaty, ale również będzie się to przekładało na całą sferę i produkcji, i wszystkich innych dziedzin. A więc należy założyć, że ceny, które w tej chwili i tak już będą szybowały w związku z podwyżką V A T-u, po połowie roku będą jeszcze wyższe. Dlaczego tak się dzieje? To jest kwestia podejścia i filozofii rządzenia. Prawo i Sprawiedliwość miało przede wszystkim na celu doprowadzenie do tego, żeby wzrastało stopień życia obywateli, żeby polskie rodziny miały coraz więcej środków finansowych, żeby się ludziom po prostu lepiej żyło. Natomiast jednocześnie te programy społeczne, które myśmy wprowadzali, one były powiązane z rozwojem gospodarczym. Dbaliśmy o finanse publiczne z jednej strony, z drugiej strony dbaliśmy o to, żeby finanse budżetów, budżety domowe były stabilne i bezpieczne. Kiedy trzeba było reagować, była reakcja rządu. Narodowy Bank Polski był gwarantem i jest gwarantem stabilizacji finansów publicznych. To, co w tej chwili wyprawia koalicja rządowa, atakując Narodowy Bank Polski i prezesa Adama Glapińskiego, będzie prowadziło również do tego, że sytuacja, że stabilizacja naszych finansów publicznych może zostać zachwiana. To są bardzo niebezpieczne gry i gierki, ale ci z Państwa, którzy pamiętają poprzedni rząd Tuska w czasie, kiedy rządzili i ciągle słyszeliśmy, że na nic nie było pieniędzy, nie przejmowano się finansami publicznymi, nie realizowano ambitnych inwestycji, nie realizowano programów społecznych, to dla nas to nie jest nic nowego dla tych z Państwa, którzy to pamiętają. Pamiętacie osiemnastoprocentowe bezrobocie. To jest kolejny problem, który niedługo wybuchnie w Polsce. Już zaczynają się zwolnienia zbiorowe w wielu miejscach w Polsce w branży samochodowej. To są dyktowane oczywiście też decyzje tym, co podejmuje Unia Europejska dotyczące Zielonego Ładu. No ale rząd jest po to, żeby reagować, żeby chronić gospodarkę, żeby chronić obywateli. Ten rząd, jaki jest, każdy widzi. Niedługo Państwo przekonacie się, jak głęboko są w stanie sięgnąć do waszych kieszeni. I można tylko na koniec powiedzieć tyle, jeżeli chodzi o rekonstrukcję rządu. Ja mam nadzieję, że Polacy wkrótce zrekonstruują cały ten rząd i odsuną ich od władzy.
Dzień dobry, <clears throat> Dominik Lebda, T V P Info. Ja mam pytanie do pana przewodniczącego. Jak pan skomentuje słowa pana ministra Siemoniaka, że sprawa wykorzystania tajnych dokumentów Ministerstwa Obrony Narodowej w kampanii wyborczej Prawa i Sprawiedliwości trafi do prokuratury? Dziękuję bardzo.
Jako kolejną odsłonę polityki zemsty, ale Polacy powinni wiedzieć i bardzo dobrze, że dowiedzieli się, że koalicja P O P S L chciała oddać pół terytorium naszego kraju Rosjanom, jeżeli oni by zaatakowali. No a ja podkreślam, te dokumenty miały charakter historyczny. Miały charakter historyczny, ale oni tak się boją kompromitacji, że właśnie próbują mścić się za prawdę. Prawda zawsze zwycięży.
Dzień dobry. Raz. Można? Dzień dobry, Piotr Sztefek, T V N dwadzieścia cztery. Ja mam takie pytanie. Minister Bodnar zapowiedział, że będzie wysyłał listy w związku z Pegasusem. Czy państwo, pani premier, pa, pan, panie ministrze, spodziewają się otrzymania takiego listu? To pierwsze pytanie. Drugie pytanie o in vitro. Prezydent Duda zawetował, natomiast rząd mówi, że nie, że rozporządzeniem i tak pójdzie po swoje. Proszę? Pigułkę dziękową. Przepraszam, pigułkę dziękową. Bardzo przepraszam, przejęzyczenie, czeski, czeski błąd, pewnie przez ten deszcz. Jezu, co ja
Można powiedzieć, pogoda jest beznadziejna, więc żeby troszeczkę się na duchu podtrzymać i rozweselić, to można powiedzieć tak, że ludzie listy piszą. No to jak minister Bodnar pisze <laughs> listy, jeżeli ma taką potrzebę. Natomiast prezydent Andrzej Duda ma rację.
A, a o in vitro, przepraszam? Pigułkę dzień po!
Ta, o tabletkę.
Jest, przepraszam, mam multum pytań po prostu jeszcze.
Powiedziałam, że prezydent Andrzej Duda ma rację.
Ma rację.
Dziękujemy bardzo.
Dzień dobry, Rafał Górski-Pap. Chciałem jeszcze zapytać pana przewodniczącego o ewentualne wnioski o immunitet, odebranie immunitetu politykom, którzy nadzorowali Fundusz Sprawiedliwości, ministrowi Romanowskiemu. Jak PiS się zachowa tutaj w tej sytuacji?
Proszę Państwa, no my właśnie przyjechaliśmy tu na Namysłowską, na bazarek, żeby mówić o wzroście cen, a państwo przekazujecie to, co, o czym chce rozmawiać koalicja trzynastego grudnia, o igrzyskach. Chcą nawet nie rozmawiać, tylko chcą, żebyśmy w tych igrzyskach uczestniczyli. My służymy Polakom, my dbamy o sprawy polskie, a oni zajmują się igrzyskami. Oni nie widzą jeszcze, że są na Titaniku. Ten Titanic już zderzył się z górą lodową i prędzej czy później zatonie. Zatonie dlatego, że oni się oderwali od spraw ludzkich. Oni się zajmują Pegasusami, oni się zajmują właśnie sprawami dotyczącymi uchylania immunitetów, zemstą się zajmują polityczną, bo oni siebie nazywają, kiedyś nazywali siebie demokratami, ale oni nic wspólnego nie mają z demokracją. Oni mają tyle wspólnego z demokracją, ile milicja obywatelska miała wspólnego z obywatelskością.
Dziękujemy bardzo. Dziękujemy Państwu, ponieważ